Marcin, jeździsz na trajku. Co ciebie skłoniło do tego, żeby poznać nasz sport i zacząć jeździć na trajku?
Zatkało mnie. Wielki fan. No, szybko się można nauczyć jeździć. No i więcej frajdy sprawia. Ja jeździłem na nartach, na snowboardzie, a jak wsiadłem osiem lat temu na trajka, wszystko poszło na bok. No, na pewno lepszy fan. Kto spróbuje, na pewno będzie na tym jeździł.
Jak odczuwasz to fizycznie, sportowo? Zmęczony jesteś, czujesz to inaczej? Jak wygląda ból nóg? Jest coś takiego?
Generalnie przyjechaliśmy tutaj bez przygotowania żadnego treningu. Wsiedliśmy, pierwszy dzień było ciężko, ale jeździmy trzeci dzień, jest petarda. Nic nie boli, zero zakwasów, normalne buciki, można pójść do baru na piwko.
O, ważna informacja.
Na schodach się człowiek nie poślizgnie. Bardzo fajnie, naprawdę, polecam.
A powiedz mi, jak czujesz to na stoku, jak jest stok bardzo taki za, y, zamuldzony, oblodzony, jak ty to odbierasz jako jazdę?
Bardzo fajnie się jeździ, muldy w ogóle nie przeszkadzają. Trzeba spróbować.
A powiedz mi, a jak widzisz to bezpieczeństwo na zatłoczonym stoku?
No niestety trzeba panować nad kierownicą, tak jak każdym pojazdem i na nartach, to tak samo na trajku. Nie można, nie można wariować, jak jest gęsto.
Super, a ja towarzystwo trajkowe, jak ci się podoba?
A jak towarzystwo, to tak jak widać, wszyscy się pięknie bawią. O, proszę bardzo.
Stick, smoking.
Stick, stick z fajeczką elegancko. Także wszystko jest dla wszystkich.
Super, i co, polecasz wszystkim?
Bardzo polecam.
Po...
Pogodę mamy super, naprawdę. To jest rozpoczęcie sezonu. Słuchajcie, w Austrii o, od razu się okazało, że zamknięcie, bo od poniedziałku wszystko będzie zamknięte.
Super.
Pozdrawiamy wszystkich.
<laughs> Pozdrawiamy wszystkich. Patrzcie, a Stig jak się bawi.
Stick podrywa dziewczyny.
Narciarki podrywa, dziewczyny podrywa. Patrzcie, jaki uśmiech, co się dzieje. Po prostu petarda. Muzyka, Stig z fajorą.
Garnituru nie przypadł.
Tak, garnituru nie przypal. <laughs> Tak, o to chodzi. To żegnamy się ze wszystkimi, patrzcie. Widoczki. A tu też mamy kolegę ze Słowenii.
Polecamy.
Ranc, jak trajk ci się podoba?
Podoba, podoba.
Petarda, nie?
Bardzo. No, petarda.
<laughs>
Po słoweńsku może coś powiesz.
Po słoweńsku prosimy.
Je, zanimiva zadeva. Trajk, to je, je nekaj posebnega. Treba probati.
Trzeba prowadź. Dobre. Pozdrawiamy wszystkich. Stop, Hintertux, lodowiec trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt metrów.